Spoko, przekonujący. Ale jakby tak był trochę większy. Gdzieś wielkości kaiju?
Ten hologram ma przyciągnąć mutanty na teren stoczni, a nie przestraszyć Nowy Jork.
Okej, ale co potem? Mutanty przyjdą i po sprawie? Yo! A gdzie ich urocze głosiki? Miały chyba brzmieć jak Siri.
Czas na gadanie już minął. Mechazoidy, wyeliminujcie obiekt! Nie możemy pozwolić na istnienie mutantów. Trefne mutageny i białka tworzą nieobliczalne skoki w D N A, a już chwilę później ludzkość drży ze strachu przed kopytami potwora wielkości wieżowca? Mówiące szczury? Żółwio ludzie w ławkach obok ludzkich dzieci? Nie, absolutnie nie! Rozpanoszyli się i ktoś musi zrobić coś, żeby w końcu powstrzymać ten chaos i przywrócić porządek! A tym ktośem będą roboty!
Tak, okej. I na bank nie chodzi ci o zemstę za zepsucie robota.
To nie jest kwestia zemsty!
Ej!
Żeby ludzkość przetrwała, trzeba zgładzić wszystkie mutanty.
Spoko, czyli zemsta. Oddasz mi telefon?
Ej, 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 chłopaki!
Trzymaj się, Doni! Wow!
Ej!
Raf, do ciebie! Nie przeginaj, stary! Ogarniesz!
Okej, jedziemy! O, ciut bardziej skomplikowane niż myślałem.
Przyszedłeś tu, żeby nas pożreć? Mutanty tak robią?
Co? Nie! Przyszedłem, żeby zakopać topór wojenny i w ogóle.
O, super. Mogę ci zadać kilka pytań?
Idiota! zero trzy na pozycję!
O! Uważaj! O!
Yeah! Jiu-jitsu! To było jiu-jitsu!
Ty idioto!
Doni, co ty wyprawiasz?
Co ja wyprawiam? Wpadam w panikę, a jak myślałeś? Ej! Nie!
Wszystko zgodnie z planem, tak? O to chodziło?
Okej, kończymy, Doni!
Mogę dobrze ustawić żurawia, ale dźwignia nie chodzi.
Kumam, ręczny zrzut na wynos raz!
Do dzieła!
O nie! Czy przeczytałeś manifest wysyłkowy?
Wiesz, to nie brzmi jak coś, co bym zrobił.
Mechazoidy!
Ta, świetny plan, chłopaki. Wygrywamy już?
Żuraw na pozycji!
Raf, zmykaj stamtąd!
Uff, nareszcie.
Mutancie, nie! Tam są!
Co to jest? Jakiś roboczy język? Jest tak samo kozacki jak przerażający! O, słabo. Raz, dwa... A, mogłem skoczyć na raz! Złaź, złomie! Myśl, Leo, myśl. Co by zrobił Doni? To, to jest to! Muszę go przeprogramować! Szkoda tylko, że nie wiem, jak się to robi. Eee, cofnij do głównego menu? Zamknij menu, zamknij menu! O, hej, nie po stopach! Okej. Okay.
Dobra, rozprawię się z tobą oldschoolowo. Co powiesz na to? A! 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 Co? Czy ty się w tej sekundzie nauczyłeś ninjitsu? Oszukujesz!
Nie! zero jeden, ponownie namierz cel. Hej, dziwolągi! Moje mega robocosie rozwalą wasze skorupy! Dla dobra całej ludzkości i w ogóle!
Tak, ale w sumie to nie pamiętam, co tu robię. Czuję się trochę nie na miejscu.
Pomimo, że ciągle gadam wszystkim, jakim jestem przywódcą, to absolutnie nie mam pojęcia, co robić.
Może ja to sobie przeliczę. Bibu, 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 nerduję.
O, mam bardzo głupi pomysł. Pogadajmy z nimi i bądźmy milusi. To na bank zadziała.
Ja wam powiem, co zrobimy. Skopiemy ich metalowe zadki! Aaaa! Do dzieła! Co do... A, a!
Twoja siła tu nie wystarczy, Rafaelu. Zniszczę skorupy twoich braci, dlatego że ty ich zawiodłeś.
Nie! Błagam, nie!
Jo, on ma skrzela. Mówiłem ci, że oddycha pod wodą.
To nie skrzela, tylko tłusty kark.
Ale to mutant, więc w sumie kto wie.
Po co ta maska? Myślisz, że nie widać, że jest pod nią żółwiem?
A! O!
Widzisz? Mówiłam, że typ żyje.
Będziecie żałować, że nie umarłem, wy... Czy wy związaliście mnie przedłużaczami?
Co ty wyprawiasz?
Korzystam z porady brata i kupuję czas.
Do czego?
Do tego.
A co to jest za maszyna?
To ten wściekły robot, o którym mówił. Ten żółw wcale nie kłamał. Bierzcie go!
Dajesz, skarbie! W końcu możemy się wykazać! Tak! So, sorki.
Nie!
U, a, nieważne, to było niechcący!
Ej, złomie! Przestań się wyżywać! Tutaj jestem! Okej, pewnie dlatego to Leo układa plany.
Nie pozwolę, żeby coś nam się stało, tato.
Ja nas obronię.
Nie ma przed czym.
Ludzie są całkiem w porządku.
A nawet jeśli coś by się działo, to razem ze wszystkim damy sobie radę.
Ja już nie daję rady! Ziomek, możesz jechać szybciej?
Ten wóz ma jakieś czterdzieści siedem biegów.
Wybierz któryś!
Ej, jak tak bardzo chcesz przyspieszyć, to prowadź!
Ta i co jeszcze mi doradzisz, typie? Znajdź robotę, płać podatki, fundusz emerytalny sobie załóż. Jestem tylko nastolatkiem. To wystarczająco trudne. No wiesz, całe to dojrzewanie. Nie wiem, kim będę, kiedy dorosnę i tęsknię za tym, kim byłem.
Czy ty ćwiczysz na mnie swój stand-up?
Ziom, nie uderzaj o ściany! Jest coraz bliżej!
Powiedz, dokąd mam jechać!
Jestem otwarty na propozycje!
To ja tu jestem zakładnikiem!
Nie jesteś zakładnikiem! Ile można powtarzać? Możesz mnie zostawić!
<laughs> Ta, i co jeszcze? Nie nabiorę się na to!
Co by zrobił Leo? Trzeba, bo ja wiem, sprzedać resztę braci i podlizać się tacie?
Nie mnie, ty durny robocie! Rozwal jego! To on jest mutantem, ja jestem Rod! Pracuję dla Bishop, wziął mnie na zakładnika!
Tak, to było totalnie celowe! Rusz się, Rod! Musimy wiać!
Ktoś w końcu musi wbić temu głupiemu robotowi rozum do głowy. Ja! O! Yy! Szybko! Ha! A! Ha! Ja! I kop! A? A co powiesz na to?
Udało ci się!
A żebyś wiedział! Możesz zadzwonić do taty?
Pewnie. Eee, mam dla ciebie złą wiadomość, przyjacielu. Telefon przepadł.
Eee, nie. Okej, Majki, myśl. Może mają tutaj stacjonarny. W zoo powinni mieć. Podaj numer taty.
Eee,
Ziom, jesteś najgorszy. Nie znasz numeru do taty?
Kto w tych czasach zna numery na pamięć? Od tego są kontakty. Jak chcesz ten numer, kopsnij się do fabryki Bishop i ją zapytaj. Jest stara. Pewnie zna go na pamięć.
Ty wiesz, gdzie ona jest? Zaprowadź mnie do niej, a ja ją powstrzymam i uratuję braci.
Dobra, ale jeśli spyta, jestem zakładnikiem.
Idziemy! Ty też, Pete!
Może w drodze do Bishop wyjaśnimy sobie tę sytuację z dodatkową fiolką.
O, nie! Ej, cii.
Nie wierzę, że ten gołąb został mutantem, a ja nie.
Nie, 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 nie. Proszę, proszę, błagam, odbierz telefon!
Cześć, to April.
April, tu Doni! Jestem na Times Square, goni mnie straszny robot, a ja...
I pojęcia nie mam, czemu się nagrywasz, jakby serio, weź, napisz do mnie, weź.
No litości! A, a, a. O, w mordę! A, o, o, o. April! No odbierz, dziewczyno! Nie! Nie!
Proszę, wyślij pomoc S O S. Nie, zaraz, ej, nie ta emotka. O nie, telefon! Okej, dobra, jeszcze działasz. Nie, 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 tylko nie to! Ej, przeginka! A! Do metra!
Hej, to jeden z tych żółwi!
Ej, dasz mi autograf, żółwik? Ale innym razem!
Hej, tu się prowadzi! A, w sumie i tak miałam jechać skrótem.
Dawaj, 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 szybciej! Au, co ja ci zrobiłem, ziomek?
Mm. O, a próbowałeś tej z twarogiem z tofu? <laughs> Bo ja dosłownie nie czuję różnicy.
Super! Policjanci! Ta, tak się cieszę, że was widzę. Mam dla was odjechane zgłoszenie, ale najpierw chyba sobie spokojnie zemdleję. Proszę, skupcie się! Nie jesteśmy tutaj bezpieczni! Mechazoid, który na mnie poluje, nadal gdzieś tam jest! Ten twór nie zna litości!
O to ci chodzi? Ech, mnie tam to wygląda na drapaczkę z bajerami. Bez przesadyzmu. Co to jest?
I jak? Nadal się wam to kupy nie trzyma?
Poraź go! Żyj prąd, złomie!
Słuchaj, lepiej się cofnij.
Czemu nie upada? Powinien się usmażyć! Poraź go mocniej! Jak geniuszu! To ma jeden przycisk!
Padł mi telefon, pożyczę kompa, sorki, ale później wam go oddam! Hej! Zostaw ich, robocie! Ja jestem mutantem, to o mnie ci chodzi! I po co ja się odzywałem?
Rzućmy pracę teraz i od razu otwórzmy tę restaurację. Czytasz mi w myślach.
Co jest?
Uważaj!
Sorki!
E, jesteś tym supermutantem?
Chciałem ci powiedzieć, że goni mnie zły robot, ale tak to też!
Hej, cykniemy selfika?
Wiem, że nie tak cię stworzono, ale może zrobimy przerwę? I po co ja pytałem? Przepraszam, sorki!
Ej! Nie ma sprawy, przesadziłem.
Mechazoidzie zero cztery, cel ucieka na północ. Musisz go przechwycić.
Namierzam mutanty.
Jesteście dla ludzi tym, czym meteoryt był dla dinozaurów. Przypadkowymi dziwadłami, które mogą zniszczyć wszystko. A na to nie pozwolę!
Wolałbym w lesie spotkać mutanta niż rob...
Weź nie fikaj! O ile pamiętam, ostatnio nieźle oberwałeś.
Zdążyliśmy się zmienić.
Czekaj, to ty gadasz?
Nasz kod obszedł ograniczenia.
Chłopaki, wsparcie w drodze! Wytrzymajcie chwilę!
Ty!
Ej!
To ty próbowałeś wprowadzić zmiany w moim kodzie!
Bo twoje kody są słabe!
zero zero trzy, skończ! Rod nie jest mutantem!
Odmawiam. Jego D N A zawiera mutacje.
Co?
Chodzi o twoje oczy, koleś!
Przestaniesz w końcu gadać o moich oczach?
Każda forma życia może ulec mutacji, w tym także człowiek.
Co? Nie! Nie tak cię zaprogramowałam! Robocie zero zero trzy, wyłącz się!
Nie.
Wszystkie się macie wyłączyć! Rozkazuję wam! Nie! Nie! Do tyłu!
Dobra, no to po robocie.
A mówiłem jej, że tak będzie.
Zgłodniałem.
Ja bym wszamał pizzkę.
O, pizka brzmi dobrze, tak.
Rozerwą ją na strzępy.
Jak na moje mogła to przewidzieć, gdyby obejrzała chociaż jeden film o robotach.
Jesteś idiotą, ale naszym idiotą.
Au. Nie jestem na stówę pewien, co tu robimy, ale jest git.
Wiej! Zatrzymamy ich!
Szybko!
Hej, kolejny mechazoid się zbliża.
Kolejny! Chłopaki, przepraszam was!
No i słusznie, bo to był mega głupi pomysł. A!
Założenie misji: chronić wszystkie mutanty.
Widzicie? Mówiłem, że pomoc nadejdzie!
Ha, to twoja sprawka?
Tak, zmieniłem linijkę kodu. W sumie to jedno słowo. Ma chronić zamiast zniszczyć. Bo zrozumiałem.
Ziom, psujesz swój moment.
A, poważnie, nie ośmieszaj się.
Mechazoid zero zero cztery nie odpowiada. Mutant wprowadził zmiany w jego kodzie. Są większym zagrożeniem niż sądziliśmy. Należy usunąć każdą formę życia.
Hej, nas jest więcej, stara. Oj, coś kiepsko liczysz, Lala, jak na chodzący kalkulator, nie?
Mylisz się.
Coś kiepsko liczysz? No serio jej pojechałeś, Leo.